W lipcu Friz i Wersow zniknęli z internetu. Poprzedziła to piosenka Weroniki, w której padły słowa o byciu offline i wyjeździe na miesiąc.
Tryb samolotowy, off kamera. Złapmy oddech i wyjedźmy gdzieś na miesiąc. Czas na nowy etap, od dziś będę offline.
osiemnastego sierpnia na swojego Instagrama para wrzuciła post z informacją, że wzięli ślub. Ogłosili też, że trzeciego października w kinach miejsce będzie miała premiera filmu Friz and Wersow – Miłość w czasach online. Sama informacja o ślubie wywołała pozytywne emocje, natomiast inaczej było w przypadku wiadomości o filmie kinowym. Para zniknęła z internetu na dwa miesiące i chciała zachować prywatność podczas swojego wesela. Natomiast teraz ogłaszają pełnometrażowy film ze ślubu, co spowodowało negatywny odbiór przez widzów i komentarze typu Friz źle zrozumiał określenie kameralny ślub. Usłyszał tylko kamera, reszty już nie. Wszystko na pokaz. Życie na pokaz i monetyzacja wszystkiego. Dobrze, że przynajmniej najważniejszy moment waszego życia zachowaliście dla siebie. A to tylko kilka z wielu nieprzychylnych komentarzy. Miesiąc temu na kanale Next Film pojawił się trailer filmu.
Kocham cię taką, jaka jesteś.
Kocham cię takim, jakim jesteś.
Zebrał fatalne opinie. trzy tysiące łapek w górę do ponad dwudziestu ośmiu tysięcy w dół. Natomiast teraz dostaliśmy zwiastun na kanale Friza, który nie dość, że zasięgowo poszedł słabo, bo wygenerował tylko osiemdziesiąt siedem tysięcy wyświetleń w dwadzieścia sześć godzin, to co jeszcze gorsze sześć tysięcy trzysta łapek w górę do pięciu tysięcy sześciuset w dół. I oczywiście masę krytycznych komentarzy. Jeszcze na szybko dodam, że film ma oprócz wesela opowiadać również o ich związku czy całej relacji, o czym więcej możecie dowiedzieć się z naszego poprzedniego filmu, który macie w karcie lub pierwszej linijce opisu. Skoro wiemy już, co jest powodem takiej reakcji ludzi, to pomyślmy teraz, jaki będzie miało to wpływ na wyniki ekranizacji. Dla porównania film ekipy sto dni do matury to niewątpliwy sukces, lecz na jego dobre wyniki moim zdaniem złożyła się masa czynników, takich jak to, że film był fabularny, a fabuła mogła zainteresować publikę, szczególnie tę młodszą, do której głównie był kierowany. Po drugie aktorzy. Występowali tam ludzie z Gen Z, a cała ta grupa ma wielu młodych fanów, a jednak dzieci nadal chętnie chodzą do kina, szczególnie kiedy mogą ujrzeć tam swoich idoli. Dodatkowo zagrało tam kilku znanych aktorów, takich jak Małgorzata Foremniak, Piotr Głowacki czy Jacek Koman, którzy niewątpliwie przyciągnęli starszą publikę. Też sam aspekt tego, że był to pierwszy film tego typu stworzony przez influencerów, odegrał dużą rolę w jego promocji, bo wiele osób chciało po prostu sprawdzić, do czego zdolni są youtuberzy. Natomiast film Friza i Wersow opowiada o nich samych. Nie ma innej ciekawej obsady, przynajmniej w ważnych rolach. Składa się na to, że mamy tu tylko dwóch aktorów, którzy mogą zachęcić swoją obecnością na ekranie, a sama historia dwójki ludzi może nie porwać tak wielu widzów jak dzieło fabularne. Dodatkowo na zwiastunie film wygląda, jakby posiadał elementy vloga. Mamy tu na przykład ujęcie Friza mówiącego do kamery w drodze na ślub, co niewątpliwie dalej pobudza negatywne komentarze osób mówiących o ich rzekomej chęci zachowania prywatności.
Dopiero co zaczynaliśmy planować ten ślub, a on się dzisiaj dzieje.
Więc jak pójdzie ten film? No mam obawy. Nie wątpię, że trochę osób na niego pójdzie, ale brak tak dużej i zaangażowanej widowni, na przykład dziecięcej, jak i cały negatywny odbiór filmu, brak innych ciekawych postaci, czy po prostu sam temat może nie zachęcić zbyt wielu osób do przybycia na seans. Natomiast życzę oczywiście powodzenia, a wy możecie napisać w komentarzu, jakie jest wasze zdanie na ten temat i jak poradzi sobie ich film.